Promocja na piecyki na pelet, jak i na drewno. Nie jedna, a wiele promocji. Pamiętajcie, pierwsza rzecz, wszystkie Cadele, Ewy Calor i Thermorossi pięć procent taniej. Druga promocja, pamiętajcie, że do końca roku na wysoką półkę na M C Z piętnaście procent taniej. Trzecia, możecie dostać zestaw rur do piecyka na pelet za jeden grosz. Kolejna, wyprzedajemy białe wystawowe modele. Pierwszy Eva Calor Giada, osiem kilowatów z nadmuchem, standardowo cztery tysiące pięćset dziewięćdziesiąt, ten trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych. Drugi Cadel Crystal dziewięć R, czyli większy brat Cadela Crystala, z większą szybą, z większą ilością żeliwa i z większym zasobnikiem. Standardowo osiem tysięcy siedemset, ten model siedem tysięcy siedemset złotych. Kolejny topowa półka, czyli Nobis, piec z samoczyszczącym się paleniskiem, które jest ukryte, z możliwością całkowitego wyłączenia wentylatorów. Standardowo siedemnaście i pół, ten piętnaście i pół tysiąca. O wszystkich promocjach dowiecie się na naszej stronie warmes kropka p l, wchodząc w ten oto baner.